Jowita Solaris Ciesielska to znajoma Spejsona, Wala i Wojtasa oraz przyjaciółka Łysej i kobieta lekkich obyczajów. W odcinkach od 70 do 88 także żona Cieślaka. Debiutuje w odcinku 41, gdzie okłamuje Spejsona, jakoby była świadkiem seksu między jego matką a Wojtasem. Gdy kłamstwo się wydało, za karę musiała zrobić dobrze trzem kolegom i panu Wiesiowi. W następnych odcinkach zachodzi w ciążę i rodzi synka Justina, a następnie wychodzi za Cieślaka, który okazuje się być ojcem chłopaka. Jakiś czas po ślubie przyłapała męża ze swoją przyjaciółką na melanżu u Dzikiego i wkrótce się z nim rozwodzi. Później robi sobie kolejne dziecko. Solaris jest cwana i wścibska. Daje się dobrowolnie zapłodnić przez Cieślaka, aby tylko zajść w ciążę w celach zarobkowych. Ma zamiar pobierać alimenty od swojego ex. Jest też wyjątkowo głupia i uzależniona od solarium. W celach zarobkowych zajmuje się nierządem. Jej imię poznajemy dopiero w odcinku 70. Za godzinę seksu bierze tylko 5 zł. Pewnego razu prawie pobiła rekord solarium w długości opalania. Jak dotychczas nie znamy jej panieńskiego nazwiska. Poród Solaris odbywał się w Szerszeniu, czyli samochodzie Wojtasa.